Witam w kolejnym let's playu Minecraft Multiplayer.
Cześć.
Z nami jest Vegat i Lukiszon. Czyli ten tu knypek. <laughs> Lukishona będzie tak słabo słyszeć, bo ponieważ nie mam zrobionych ustawień.
Blisko!
A Vegata będzie słyszeć bardzo dobrze, ponieważ jest blisko mnie.
Bo jestem jego bratem.
No właśnie.
Dobra. Gdzie idziemy, Lukiszon?
Jackass!
Gdzie idziemy, Lukiszon?
Ale lok!
Lukiszon.
O kurwa. O Mikołaj. Co on ma na...
Ej,
Ej, ten ma pelerynkę zajefajną.
Daniel 1356, chodź tutaj.
Okej. Le parkour. Reparkour.
Ej, oni już wyłażą, ale dobra.
Parkour.
Ej, oni się tu biją. What the fuck?
O kurde, nie znoszę tego.
Ja to znoszę.
Nie. No kurde, nie pchajcie się, cieniasy.
<laughs>
Bez premium. Ale lak.
O co tym chodzi?
Trzeba tam skoczyć.
Suwa.
No cieniasy!
No kurde!
Kurde, PvP nie ma.
No shit! No jak?
No patrz, wynoszą w niego do góry!
Nawet skoczyć nie idzie.
Lagi. Ej, tam jest dalej lawa!
Fuck! Ja się do cholery kułem.
No i się mój... Jest.
Sówka, sówka.
Ale lawa! Lawa! Lawa!
Kurde, bo... O, ja!
Chwila, da się to jakoś oszukać?
Shit!
Zrobić oszustwo. <laughs>
Muszę iść na parkura jeszcze raz, bo mnie zabiło.
O, żalowo.
Mnie zabiło.
Idziemy do jakiegoś lasu.
Location! Ej, chodź do lasu, jest jakiś warp las?
No właśnie.
Ej, tu jest ta świnka!
Bo mnie uczono... Ej.
I tam jest świnia.
A tu. Jakie TP? O, wagon! Wagoniki!
Ej, ciekawe, gdzie teraz idziemy. Nie mamy drewna.
Wagon, wagon, wagon! Siadaj, siadaj. Jest! Siedzę w Gówno.
My się jeszcze. Ja się zdziałem!
Chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. <laughs> Ja, Lukisza se siedzi w wagonie.
Ej, Lukiszon już jest. Czemu tylko...
Koniec! To zostaje chyba wyłączone.
Ej, chwilę, ja chcę jeszcze!
A, pomyłka.
Ja chcę jeszcze!
Odepchnąłem. O, chodźcie po świniaka.
Jeee! Jeżdżę!
Jadę po świniaka!
Dobra. Ja chcę żarełko!
Świniaka, świniaka!
Ja chcę żarełko. Chodź tu.
<laughs>
Gdzie jest jeszcze świnka? Od dawna.
To już piąty odcinek.
Bo wtedy nie mieliśmy do nagrywania i dlatego nie.
Ej, ja idę do tablicy ogłoszeń. Pierwszy raz gram. Pierwszy raz gram na... Co? No. Ej, szybko, Lukiszon! Chodź pod świniaka. No, biegnij, widzisz nas? Chodź tu, ale widzisz nas, patrz!
Tutaj, chodź, zaprowadzę cię, chodź Lukiszon tutaj.
Szybko biegnij i skocz.
Hard! Dobra, skoczyłem. I teraz gdzie to było? Lukiszon, dobra.
Zginęli w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Ameno DiCaprio Montenegro. <laughs> Czemu?
Teraz ty, Daniel 1 3 5 6. Skakaj. O, tablica ogłoszeń.
No właśnie, ja chciałem, ale się zagubiłem.
Tutaj.
<laughs> Przesuń się. Musisz zrobić reklamę serwera na YouTubie. Dobra. Reklama została ukończona. Reklama musi zawierać fakty o serwerze. IP. Ej, patrz, przeczytajcie sobie to.
Ale nie mam.
Patrzcie. Jeszcze. Czyli jaka ranga?
Ej, czekajcie! Sprawdzę, czy jest web las. O, nie ma takiej komendy.
Dun, dun, dun. Chyba to zdążycie przeczytać, nie? No już nagrywałem 5 minut.
Ale do końca, nie? A co dzisiaj jeszcze będziemy nagrywać? Nie, nie ma takiej komendy.
Może wam napisać, jakie to ma IP.
Ej!
Dobra, to najwyżej napiszę to.
Daniel 1356! Wejdź tutaj!
Cio bądź, Mati.
Wejdź tutaj.
Cio teraz.
No to
Dobra, to wam napiszę, może admin coś zrobi. Ten serwer się nazywa...
Tak się nazywa ten oto serwer. Dobra.
Możecie się to na kartce napisać, bo jak ktoś zapomni.
Ale fajna kula!
I popatrzcie tam.
Marzyło mi się tak na singlu był.
Apple Craft Server.
Dobra, napisałem, Jeska, nie musisz tłumaczyć. Jeska, Marina.
O, no jak skąd on wziął?
Ale lagi, kurczę, tu są.
Dobra, Luki.
Ej, ten ma game moda albo flame moda, czy jakoś tak to szło, nie?
Ej, dobra, gdzie jest Daniel jeden kluczyć?
To musi być admin.
Kto?
Leser.pl
Kto?
Leser.pl. Ktoś ukradł CTSG gębę. Oki synek.
Siema, jestem.
A ja nie ukradłem nikomu.
Nie, a kto patrzy na YouTube i skrada?
Cio, Apple.
Craft.
Ej, tutaj są buźki chyba tych adminów. Ej, laser czy jakoś tak. Laser. Pokaż je. Pokaż buźkę. No, to jest podobna. No, taka sama. No kurde, są tu jakieś warp działki, chcę się budować.
Ej, tutaj! Chodź, chodź za mną.
No chwila.
Ej, Lukiszyn, chodź. Nie da się.
Bum.
Chodźcie za mną.
Zablokowane. Bum.
Może wiem, chodźcie.
Zablokowane. Bum. Zapraszamy. A.
Chwila, nie, złą stronę.
Dobra, przełączę sobie na teamy. Tak i tak więcej widać na teamy przez Optifine'a. Ale mam trochę lagi przez nagrywanie. Takie tycie.
Tablica warpów. Jakaś tablica.
Niebieski!
Ej, ale Buda. Ciup. Tego się nie tego nie widziałem.
Szpan na mieście.
Ale, o, Lukiszyn.
O, jest set home.
Spaft, kit.
Kill special. Kit special. Zobaczę. Kit
O, zombiak.
special.
Speca.
Nie ma takich.
What the fuck?
Kit
A my tu nawalamy zombiaków, spadaj!
special.
Ciup!
Gówno, piszą komendę, a nawet takiej nie ma.
My tu nawalamy.
Dobra, polecam serwera. Ale to nie koniec odcinka. O, już 8 minut.
Praca zaczęła.
No, ten właśnie oto program pozwala mi tylko na 15 minut. To i tak dużo. Kurde, ale mi się ta kula podoba.
Myślę, że nie. Creeper.
On, to jest taki mod, że klipery nie będą...
A gdzie wy? Plugin!
Plugin, że jak kliper wybuchnie, no to nie będzie dziura.
Ej! Ej, pająk w tym!
W wagoniku. Siup.
Ej, pająk w wagonie!
Ej, ale lak! Ja się siednę do niego.
To nie jest lak!
Tak. O, siadam w wagoniku.
Lać gnoja. Gdzie on jest?
Zabić. 1, 1, 2, 3, 5, 6. A to po co?
A co tam jest? Jakaś sypialnia?
Ej, patrz! Mruga to!
Jadalnia?
Mruga!
Bo tu oświecasz.
Ej, zombie!
Co? Gdzie?
Tutaj szedł.
Lukiszon!
Luki.
Nadbiegam! Ej, co jest?
Fajnie.
Gdzie on jest?
Lukisza? Gdzie ty jesteś?
O kurde, no piszą na tablica nie ma.
Dobrze. Chwila, gdzie też była tablica ogłoszeń?
Ile tam jest świń, widziałem przez laga.
Może się... Tak, mam się zaraz. Ej, ta świnia z czego zgapili? Z jakiego serwera?
Z tego, no, tą świnię zgapili z chyba od SKKF-a stary serwer i też z PsychoMC, jak się nie mylę.
To jest admin.
Chyba z PsychoMC też.
To jest admin.
Sam będziemy krytykować fajny serwer.
Admin drugi.
Zapisy na event, na forum, no. O, mamy kolegów.
Ja idę na parkura. Poskaczę się.
Witajcie.
Nie ma tyle ludzi już.
Zenki, gdzie wy? Gdzie jest wejście do zenków? Nie ma.
Dajcie skoczyć. Ciu, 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 ciu.
Ja chcę Warblas albo coś.
Wydałny. Tu siednąć nawet na ryj nie idzie. No, jeszcze mi uduszą.
Skaczemy?
No kurde!
Skaczemy. Pomyślmy. Tak! Jackass! Jumping.
Co tu się biją?
O, właśnie tak. Ej, tam jest jakaś dziura kolejna. 11 minut nagrywamy.
A fuck!
Życzymy miłej gry. O, portal do Ender.
O, siema. Ej, może jakieś tu warpy sobie, czekaj, przeczytamy.
No ej, ładuj się.
Gówno tu jest.
Pływamy ściekami.
Daniel 1, 3, 5, 6.
Idę do Netheru.
Ja cześć.
Jestem w neterze.
I za chwilę się zabiją. Albo cię podkończę.
Bogu niech będą dzięki. Dobra, zmienimy se to na ta.
Fuck, ale ścinki w neterze.
No ja też mam ale lagi.
I do lawy! Ej, chodź do lawy!
Gdzie?
Tu! O, siup!
Ciu!
Ale lag chwycił.
Przeleciałem przez ogień i się podjarałem.
A ma takie lagi, że nie wziął mnie, ale dobra.
Ty masz lepsze lagi.
Ej! Lawa! I zleciałem.
Pum.
Obok mnie. Ej, dobra.
Skoczyłem na harda, a ja skoczyłem do lawy.
A my dzisiaj będziemy trzeci odcinek?
Nie wiem.
Dniu? Dniu? No, przepraszam. Przydał się na byle jakim serwie. Mogę ja nawet odpalić. A tu nawala szkielet mnie.
Dobra, to by było na tyle z tego serwera. Jesteśmy oto w tej fajnej kuli. No to na dziś kończymy odcinek serwerów.
Bye bye.
Do zobaczenia, do kolejnego odcinka tych oto serwerów. Cześć.
Cześć.
Narka.